Mhm, na otwarciu e, sali komputerowej nowej w trzynastce e, spotykamy naczelnika Wydziału Edukacji. Panie Krzysztofie, proszę powiedzieć, e, m, jaki to jest e, wkład e, miasta tutaj w e, tą modernizację, e, jeżeli chodzi o możliwości szkoły e, i co dalej e, w takim doposażaniu placówek w nowoczesny sprzęt?
Modernizacja tej pracowni w szkole numer trzynaście odbyła się w stu procentach wkładem własnym miasta Racibórz. Stąd też wszystkie sprzęty, które tutaj się znajdują, zostały zakupione właśnie z tych środków. No te środki były powiązane z obchodami sześćdziesięciolecia. Państwo pamiętacie doskonale, kiedy końcem tamtego roku
Tak. Jakby szkoła była starsza, by dostała więcej.
<laughs> też pewnie by tak było, tak, ale potrzeby też były takie, żeby właśnie y, zrobić pracownię komputerową taką z prawdziwego zdarzenia, nadążającą za czasami, za zmieniającym się sprzętem komputerowym. Rzeczywiście ten sprzęt zmienia się coraz szybciej i mamy problem z tym, żeby nadążyć, tak? Y, tu udało się wymienić i biurka, i monitor dla nauczyciela, i monitor główny, na którym uczniowie widzą swoje postępy. Także tu jest kompleksowo zrobiona sala komputerowa. W miarę możliwości staramy się, aby chociażby sprzęt komputerowy wymieniać na ten aktualny, tak, żeby dzieci mogły uczyć się na sprzęcie aktualnym, który jest z aktualnym oprogramowaniem też, tak. Celem jest takim, aby w każdej szkole powstała taka pracownia jak chociażby ta, czy w szkole numer osiemnaście, którą też otwieraliśmy całkiem niedawno, żeby uczniowie nie tylko ten sprzęt, ale również to środowisko, przy którym siedzą, biurko, krzesło, monitor główny, żeby też mieli nowoczesny, no ale to mówię to stopniowo, etapami. Jest to jeden z głównych priorytetów. Oprócz tego priorytetem dla nas jest to, aby w każdej placówce dos-, y, umożliwić dostęp do internetu, który będzie bardzo dużej przepustowości, ponieważ mamy coraz więcej sprzętu w szkołach, które korzystają z internetu i łączą się chociażby czytniki kart, chociażby właśnie pracownie komputerowe, systemy w administracji, które też się łączą z programami w chmurze za pomocą internetu.
Mhm.
Tu musimy też zadbać o to, żeby internet w szkołach był jak najwyższej przepustowości, żeby nie zawieszał się i żeby uczniowie mogli spokojnie się uczyć i zdobywać wiedzę już na najwyższym poziomie.
Czy można precyzować, w którym kierunku te następne ewentualnie ruchy doposażeniowe, jeżeli chodzi o em, pracownie y, komputerowe, informatyczne, czy tutaj jakieś szkoły z centrum, z dzielnic?
Tu w miarę możliwości, znaczy jeśli chodzi o sprzęt komputerowy, to tak naprawdę w czasie pandemii szkoły zostały zasilone w dużą ilość sprzętu nowego komputerowego.
Mhm.
Były to w większości laptopy, które też służyły uczniom do zdalnej nauki.
Tak. Mhm.
Tak, a teraz jeśli chodzi o właśnie wyposażenie w meble pracowni komputerowych, no to będziemy patrzeć od tych, które są niestety najstarsze i te będziemy starać się wymieniać, tak.
Okej. To jest kryterium. Mhm. Fajnie, bardzo dziękuję.